Zaimka wzajemnego each other używamy, jeśli mówimy tylko o dwóch osobach, rzeczach, zwierzętach lub grupach oddziaływujących na siebie. Z kolei zaimka wzajemnego one another używamy, jeśli mówimy o trzech lub więcej osobach, rzeczach, zwierzętach, grupach oddziaływujących na siebie. Jednym ze sposobów zapamiętania, kiedy używamy each other, a kiedy one another, jest wizualizacja. I jak widzisz, zaimka wzajemnego each other używamy, jeśli mówimy o dwóch, zaś one another używamy, jeśli mówimy o trzech lub więcej osobach, rzeczach, zwierzętach lub grupach oddziaływujących na siebie. Można by zatem powiedzieć, że zaimka wzajemnego each other używamy w sensie jeden drugiego, zaś one another w sensie każdy każdego.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, wykup subskrypcję do pełnej wersji tego kursu na stronie www.akademiakursow.com.